No tego mi było trzeba. Dobry papieros.
Papieros.
Wie pan, uważam, że to przesada z tą szkodliwością palenia. Ja na przykład pierwszego zapaliłem, jak miałem sześć lat i żyję. Co?
Przepraszam, odbiło mi się plastikiem.
No bo się pan najadł tego różowego.
Mogą zapruszyć ogień.
Może nie powinniśmy palić w czasie kwarantanny?
Za parę dni, proszę pana, to się dopiero zacznie. Wywiady, autografy, wizyty w zakładach pracy.
Jeszcze się panu przeje.
O, przepraszam bardzo, proszę uprzejmie. Dzień dobry.
Ale, ale, ale co, co, co?
Tu zdaje się, nie wolno palić.
Profesor Kupelweiser.
Tak.
Laureat tak zwanej Nagrody Nobla.
Tak.
Nie istnieje.
Tak. Co?
Proszę?
Siostro, co tu się dzieje? Eksperyment się udał, tak? Jesteśmy bohaterami, tak? Zostałem oblany pianą, tak? To po co do cholery cała ta zabawa?
Proszę, żeby zjawił się tu pani przełożony.
Powinniście się cieszyć, że żyjecie i że w ogóle was odhibernowano.
A niby dlaczego miano by nas nie odhibernować? Eksperyment nie miałby sensu.
W czasie wojny były ważniejsze rzeczy niż eksperymenty naukowe.
Jakiej wojny?
Co? Miano nas obudzić bez względu na sytuację polityczną. Co mnie obchodzi jakaś wasza wojna?
Nasza? To była wasza wojna, my nie znamy wojen.
Bezczelna.
I kto wygrał?
Co?
No tę wojnę mówi przecież!
Nieważne, kto wygrał, ważne, kto przetrwał.
Przepraszam panią, gdzie jest profesor Kupelweiser?
Doktor Lamia wam już mówiła.
Że nie istnieje? Co to znaczy nie istnieje? Znowu miał wypadek.
Tak jak wszyscy inni.
Przepraszam bardzo, myśmy się chcieli widzieć z dyrektorem tego ośrodka.
Słucham?
A, a, ale ja bym wolał z mężczyzną.
Oni nic nie rozumieją, siostro.
Skontaktowanie się z osobnikiem waszej płci jest a wykonalne.
A, a co?
Jesteście jedynymi samcami, jacy istnieją.
Mężczyźni już dawno wyginęli.
<laughs> Wyginęli? Przecież to nie były mamuty.
Okazuje się, że tak. W pewnym sensie.
Przepraszam, którego dzisiaj mamy?
ósmego marca. Spaliście nieco dłużej niż to było przewidziane.
Trwało to dłużej niż trzy lata?
Pięć.
Nie.
Cztery.
Ja ją gdzieś widziałem. Przepraszam bardzo, pani doktor, mnie to nic nie obchodzi. Ja umowę miałem na trzy lata. Będziecie płacić nadgodziny.
A który to rok?
Czterdziesty czwarty.
Dwa tysiące czterdziesty czwarty.
Nie ma mężczyzn?
Czterdzieści cztery.
A dlaczego tu nie ma okien? A dlaczego tu nie ma klamek?
Spaliśmy pięćdziesiąt trzy lata? To te halucynacje, o których mówił profesor.
Tak, no miło się z paniami gawędzi, ale przepraszamy. Musimy iść. I tak już jesteśmy spóźnieni. Do widzenia. Pan przeprosi panie, panie Albercie.
Aha.
Do widzenia.